Jest czternasta trzydzieści pięć, a ja witam się z Wami z kolejnego baru mlecznego na naszym kanale. Tym razem jest to mleczarnia Jerozolimska. Zaczynamy od zup, od pomidorówki z makaronem i ona kosztowała pięć dziewięćdziesiąt dwa. Spójrzcie, ona jest taka gęsta, bardzo, bardzo ciemna. Zobaczymy, czy to od pomidorów. Jeżeli jest lepsza niż w Wilanowskim, no to zawsze warto dopłacić do pomidora niż koncentratu. W tym przypadku to jednak nie warto, ale on jest po prostu słony. To jest po prostu koncentrat so-, z dużą ilością soli tutaj. No nie jest ona dobra. Ja w ogóle chyba zrezygnuję już z konsumpcji. W ogóle jesteśmy właśnie tutaj przy metrze Politechnika, to jest Nowowiejska sześć i ten bar mleczny ma trzy i osiem na pięć ocenę, więc no troszeczkę niżej, bo Wilanowski miał ile? cztery na cztery i cztery? cztery i cztery. Teraz coś, co bardzo smakowało nam właśnie na Wilanowie, czyli pieczarkowa zupa. Tamta była bardzo gęsta, ale nie mogę powiedzieć, bo tutaj też jest, zobacz, gęste to, ale tutaj są znowu nitki, tak jak w pomidorowej, a tam były chyba ziemniaki po prostu.
A tam co było?
Makaron bardzo dobry, fajnie pasuje do tej zupy. Ma sporo smaku, jest dużo lepszym wyborem niż ta pomidorowa z pewnością, ale tutaj jest z kolei troszeczkę za mało soli. Ja bym troszeczkę chciał więcej. Całkiem niezły wybór za sześć złotych, no ale ja osobiście bym troszkę dosolił. Nie wiem, czy to jest sól w ogóle, czy nie ma. No, czyli nie ma soli i pieprzu, żeby sobie dodać. Nie wiem, czy to właśnie jest tak w barach, tak jak sugerujesz, że może tak bary nie mają. A w ogóle czym są bary mleczne? Bary mleczne, takie oryginalne, które są dotowane przez państwo, bary, które mogą mieć do kosztu produktu takiego podstawowego narzutu o tylko pięćdziesiąt sześć procent marży, więc jeżeli na przykład do wyprodukowania danego dania koszt produktów jest dziesięć złotych, to maksymalnie oni mogą piętnaście sześćdziesiąt za to wziąć. No i państwo dotuje maksymalnie do czterdziestu procent do takiego dania. Ale co jest jeszcze ciekawsze, bary mleczne mają ograniczone pole do popisu, jeżeli chodzi o przyprawy, bo jest tam jakaś pula po prostu przypraw, których można tylko używać. Nie wiem, jaka jest aktualnie, ale wiem, że w dwa tysiące piętnastym roku, czyli osiem lat temu, to była taka afera, był, był absurd po prostu, bo można było używać w barach mlecznych tylko i wyłącznie soli. Nie można było pieprzu, nie można było majeranku, no nic, jakichś podstawowych po prostu przypraw. Ale na szczęście <laughs> nasi rządzący się trochę zreflektowali i powiększyli pulę tych przypraw, nie? No bo kurde, masz tylko sól? Ty jak, nie wiem, jak chcesz zrobić jakąś zupę lepszą czy coś, kurde, czy no ty bez pieprzu? Come on. Ta zupa jest spoko. Przy wejściu spotkaliśmy dwóch panów Którzy pytali się, czy kupimy jedzenie jakieś. No to kupiliśmy tutaj właśnie w barze mlecznym i sobie zażyczyli zupę pieczarkową, więc podejrzewam, że oni tutaj są z okolicy i wiedzą, która zupa tutaj jest lepsza. I na koniec mamy z naszych zup barszcz biały z jajkiem i białą kiełbasą. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to już jest taka wyższa po prostu cena. Tu troszkę widzę, jakby śmietana się zważyła, ale to w ogóle nie przeszkadza. Jest najlepsza z tych zup, od razu mogę powiedzieć. W barszczu białym rzadko się spotykałem, żeby był wyczuwalny aż tak chrzan. To jest mocno chrzanowa zupa. Mm. Fajnie wjeżdża. Naprawdę fajna. Mamy właśnie tu marchewkę, mamy ziemniaki. Ziemniaki mają najwyższy mm, współczynnik ym, sytości. Ponad trzysta procent, jeżeli dobrze kojarzę. Więc jeżeli chcecie długo być najedzeni, no to ziemniaki są dobre, więc w Poznaniu to chyba każdy najedzony chodzi. Patrz, ile tej kiełbasy jest, bardzo dużo. Ta zupa jest bardzo dobra. Nawet bym powiedział lepsza niż ta pieczarkowa na Wilanowie. To nagrywałeś? Ty widziałeś? Nie. Jakiś ziomek wszedł taki chyba bezdomny i zaczął podpalać sobie papierosa w środku. What the fuck. Niestety nie ma dzisiaj schabowego, więc mamy dzisiaj mielonego i drugie będzie polędwiczki z kurczaka w panko. Ale teraz mamy tutaj mielonego i on jest z ziemniaczkami i mamy do niego buraczki. Sam mielony się prezentuje całkiem dobrze, tylko nie jest za duży. Łączna cena za to, bo to mielony trzynaście osiemdziesiąt dwa, pire cztery trzydzieści cztery i buraczki, już tu patrzę, sześć dwanaście, więc całość to nieco ponad dwadzieścia cztery złote, więc no pięć złotych mniej więcej drożej niż w Wilanowskim. Ogólnie muszę powiedzieć, że jest smaczny, ale jest nieco twardawy. Smakowo to jest ok. Ta słoność jest taki dosyć intensywnie słony, ale dla mnie to jest w porządku. Natomiast właśnie tutaj za twardy troszeczkę. Pire fajnie się widzę rozchodzi. Pire bez żadnych udziwnień,
Nie będzie żadnych udziwnień. My jesteśmy normalni.
bez żadnej okrasy,
Ale my jest w telewizji, k***a, T V, no!
bez masełka, bez skwarek, a jest bardzo dobre. Naprawdę fajne pire. Jak tam były buraczki słodkie, co ja bardzo lubię. Tak niestety tutaj te buraczki są takie bardziej wytrawne i kwaśne wchodzące. No to nie jest mój typ buraczka, który ja lubię. Nie będę tutaj jakoś bardzo narzekać, no bo jest spoko, zjadliwe i tak dalej. Ale no tutaj miękkość po prostu w tym kotleciku mi nieco przeszkadza, czyli brak tej miękkości. No i ten pire bardzo dobre, lepsze ziemniaki akurat niż w Wilanowskim poprzednim, ale buraczki nie mój typ. Kompocik naprawdę spoko, coś taki domowy, nie? Taki posmak.
Jeżeli chodzi o zupy, to po przemyśleniu chyba w tym barze jednak bym wybrał pieczarkową, bo cena jakość. Jeżeli chodzi o kotleta mielonego, tak jak mówiłeś, jest troszeczkę zbyt zbity.
Mamy kolejne danie, polędwiczki z kurczaka w panko. Do tego dobraliśmy czerwone kluski śląskie i one były zasmażane, jest też wersja niesmażona. I do tego mamy surówkę z kapusty pekińskiej, jeszcze dobraliśmy dla spróbowania, czy dobre tutaj mają. Wygląda bardzo dobrze. Łącznie to danie już wam zaraz tutaj wymyślę, około dwadzieścia, jakieś dwadzieścia sześć złotych. No więc to już jest takie troszkę więcej. A i mamy jeszcze tutaj, do tych polędwiczek były do wyboru sosy. My wybraliśmy tzatziki. Był jeszcze tatarski sos i yy, z czerwonej papryki. Mm, ale fajne. Nie wiem, od czego jest czerwony, zgaduję, że od buraków. Nie czuć tutaj tego, że one są czerwone, w sensie co, po, co powoduje ich czerwoność, czyli buraka prawdopodobnie. Ale są bardzo fajne, taka chrupkie. Weź mi tu pomóż, ty trzymaj widelcem. Masz, trzymaj widelcem, ja będę kroił. O Jezu, ciężko się to kroi. Czy to jest zimne? No to nie stało akurat długo jakoś. Tak wygląda, a chociaż spoko jest dużo, jest piersi, mała panierka w porównaniu do ilości mięsa. Więc to jest spoko. Nie to co w kotlecie tam na Wilanowie. Ta panierka jest sucha, o, nie kurczak. Kurczak sam jest spoko. I mi wydaje się po prostu stało w bemarze, już jest takie twarde, widzisz, jak mi ciężko wbić to? Przez to, że stało w bemarze, to nie jest zrobione na świeżo i jak cokolwiek jest panierowane, no nie wiem, kotlet schabowy tak samo, to jest po prostu ta panierka to już się robi taka sztywna, tak jak tutaj w tym przypadku. Mmm. Kupiłem, że się nie udusisz. Powiem tak, ja bym wolał już tego schabowego stamtąd, którego skrytykowaliśmy dosyć mocno, niż, te, niż tą polędwiczkę, szczerze. Ale to jest może dostępne za te kluski śląskie, jako oddzielne danie jarskie, z okrasą jeszcze, nie?
Karol Okrasa jak zwykle w samym sercu wydarzeń.
To może być bardzo fajne danie. Mam wrażenie, że tutaj są wrzucone same warzywa i troszkę tym pieprzem po prostu wzięte. Nawet soli tutaj nie wrzucano, nie? To świeżo, dzięki temu można przetrwać to danie. Po prostu świeżo pościnane, wszystko wrzucone do jednego kotła i jest spoko. Wystarczy.
Potwierdzam, Fala, to co mówiłeś. Suchy, twardy, zleżały. Kluski super i surówka. Brakuje soli, a tak to jest w miarę świeża.
I kotlecik.
No. Nie jest to mega smaczne, ale zjadliwe.
O.
W całości. Słuchaj, może powinniśmy e, racuchy wziąć, skoro panowie chcieli racuchy.
I kupiliśmy im, może oni się znają, placki ziemniaczane.
Placki ziemniaczane? Ej, właśnie, ej, dobry plan. Ci panowie, którym kupiliśmy jedzenie, to oni chcieli placki ziemniaczane, więc w sumie Wróbel ma dobry tutaj pomysł. Spróbujemy placków ziemniaczanych. No słuchajcie, właśnie ogarnąłem, że polędwiczki z kurczaka w panko, one kosztowały dziesięć zero pięć, ale oddzielnie był wpisany sos tzatziki cztery osiemdziesiąt jeden, więc tak naprawdę one kosztowały czternaście osiemdziesiąt sześć, więc prawie trzydzieści jeden złotych za to zapłaciliśmy.
trzydzieści złotych pewnie. No to nie, jakby nie, nie opłaca się.
Nie, nie, nie. Znaczy kluski się opłaca, bo można samo danie, one jedenaście chyba kosztuje ze smażką, z taką okrasą.
Mhm.
Omastą, omastą. No to to spoko, ja bym brał. Po prostu jarskie tutaj naprawdę fajnie wchodzą. Ogólnie ta mleczarnia jerozolimska to jest sieciówka. Jest i tutaj Nowowiejska sześć, Bagatela piętnaście, jest jeszcze na Emilii Plater, jest na Świętokrzyskiej, ej, to w, w, od cholery tego jest. Jest na Siennej, jest na Moliera. Ej, słuchaj, dobra, wszędzie jest tak, oscyluje między trzy i osiem i a cztery, tam cztery jeden chyba gdzieś tam miało nawet na Emilii Plater czy gdzieś, <laughs> ale jest na Jerozolimskiej sto czterdzieści osiem, to nie wiem, to jest albo Blue City, albo Reduta naprzeciwko, wiesz ile ma? dwa i dziewięć. Nie wiem, kurde, czy w galerii po prostu dają jakieś gorsze jedzenie, czy co? Wróbel, powiem ci tak, ja mam swoje podejrzenie, że tutaj po prostu lepsze są dania jarskie. Czyli placki ziemniaczane, tak jak ci panowie poprosili, więc wzięliśmy. One kosztowały tak, śmietana kosztowała złoty czterdzieści pięć, natomiast te placki kosztowały osiem sześćdziesiąt trzy, więc razem dziesięć złotych i osiem groszy to danie. Cztery placki, takie całkiem spore i one są grubawe. Ach, tłuściutkie są, ja lubię takie.
Piąca.
No, chrupiące. I co jest ciekawe, na te oba dania trzeba było czekać, bo one były robione na świeżo, więc tu już jest przewaga ich nad tymi po prostu mięsnymi, które jedliśmy. Bardzo dobre placki ziemniaczane. Co ciekawe, one są grube. Ja robiłem zawsze, jak robiłem placki ziemniaczane, albo u mnie w domu mama robiła, to one były cieńsze. Te są grube, ale kompletnie mi to nie przeszkadza. Jest tak po prostu, masz dużo tego ziemniaka. Fajnie chrupie. Na słoność to jest po prostu nic tutaj bym nie dodał, ani nic nie ujmował. Może troszkę bym dopieprzył, no ale tu dania jarskie to spoko. To się je naprawdę z przyjemnością. Mm, no chrupie, słyszycie, nie? Nie, spoko są, wjeżdżaj wróbel. Słuchajcie, to kosztuje dziesięć złotych osiem groszy całe, cztery takie placki, to jesteś już najedzony. Znaczy najedzony, podjedzony, no.
No ale weszło.
To jest naprawdę pozycja, koło której warto się, że tak powiem, zakręcić. Mamy teraz pozycję, na którą ja tutaj przychodziłem. To są naleśniki ze szpinakiem i serem feta, ale widzimy też, mamy ser żółty tutaj u góry, spójrzcie. No to chwilkę postało już, nie wiem, z dziesięć minut pewnie, ale no to raczej nie powinno przeszkadzać. Fajnie widać, ten serek u góry się roztopił na tym, na, na tym naleśniku i one też były robione na świeżo.
Przydałby się sosik jakiś czosnkowy, ale powiem wam szczerze, że dla mnie mogło być troszkę więcej fety, bo troszkę zbyt płaskie w smaku, takie, no nie ma takiego wyciągniętego smaku tutaj właśnie od tej fety, bo jest jej niedużo. Spójrzcie. Głównie to jest po prostu szpinak taki liściasty. No i tej fety więcej to by po prostu wyciągnęło też ta słoność z fety. Powiem wam tak, dla mnie brakuje tutaj po prostu, żeby bardziej przyprawiony był ten farsz i głównie tutaj właśnie tą fetą brakuje mi jej ilo- ilościowo po prostu. Jakby było jej troszkę więcej, to na pewno te pierogi, <laughs> te naleśniki byłyby znacznie lepsze.
Ja już najedzony, zaraz do domu, ale jeszcze kawałek spróbuję. Sos czosnkowy by wleciał idealnie.
Mm.
Spoko, ale z tego, co dzisiaj jedliśmy, to nie jest moje ulubione danie.
A co plac, placki?
Chyba, chyba placki <laughs> najlepsze.
<laughs> Jesteśmy już po wyżerce w mleczarni jerozolimskiej. Jest tutaj ewidentnie drożej niż w tym, który już odwiedziliśmy w Wilanowskim. Również w tym polnym, który jest sto metrów dalej, no bo ceny są tam identyczne jak w tym Wilanowskim, bo to jest ten sam właściciel. Przynajmniej tak wygląda. Jeżeli chodzi o dania mięsne, no to ewidentnie bym po prostu poszedł tam. Jest tam taniej i smaczniej, yy, bardziej świeżo, no bo masz niepodawane jedzenie z bemarów. Tak jak niestety tutaj niektóre. Ale tutaj wszystkie dania jarskie my dostawaliśmy świeżo robione, świeżo przygotowane yy, i one były bardzo dobre. No nie mogę się do nich przyczepić. Najfajniejszą pozycją były chyba te placki ziemniaczane. Ocenę ma trzy i osiem ten bar. No nie wiem, no powiem tak. Jak się wie, co, się, co tutaj warto zjeść, no to może i ta cena, ta ocena jest adekwatna, ale na pewno nie wyższa. Mieszane uczucia, dania jarskie tak, dania mięsne zależy co. Wróbel, jakie twoje spostrzeżenia?
Podobnie jak u ciebie, no najlepsze rzeczywiście te produkty świeżo robione, jarskie, placki ziemniaczane, pierwsza klasa. Na drugim miejscu dałbym ten zestaw z mielonym, wiesz? A za nim pieczarkową. To takie, taka top trójka.
Trochę się przejedliśmy i nie spróbowaliśmy żadnych pierogów. Troszkę żałuję, bo wydaje mi się, że to mogłyby być dobre te pierogi. Czy polecam? Jeżeli macie, nie, jeżeli nie macie tutaj polnego <laughs> sto metrów dalej, to polecam, ale jeżeli macie jakiś inny bar lepszy, który jest niepodal i jest tańszy, to bym wolał.
Warto rozeznać się.
Tak, więc warto po prostu sprawdzić, co jest w okolicy. Niektóre dania są naprawdę godne uwagi, a o niektórych niestety chcemy zapomnieć. Ja, ja już nie pamiętam, jaką zjadłem to pierwszą zupę, bo już o niej zapomniałem, także yy, najedzony to do domu, siema.